Proszę Państwa, przez ostatnie osiemdziesiąt lat w leczeniu raka gruczołu krokowego przebyliśmy długą drogę. Nauczyliśmy się bardzo dużo, jeżeli chodzi o to, jak powinniśmy kontrolować ten nowotwór. Nauczyliśmy się, że chirurgia i radioterapia to jest podstawa oczywiście leczenia, ale nauczyliśmy się też, że w przypadku progresji, w przypadku rozsiewu ten nowotwór może być kontrolowany. Przy czym pamiętajmy o tym, że pacjentem jest mężczyzna, pacjentem jest mężczyzna, który ma choroby klasyczne dla mężczyzny i dlatego w mojej ocenie, dopóki z intelektualnego, merytorycznego punktu widzenia urolog jest w stanie prowadzić takiego pacjenta, to powinien go prowadzić. Oczywiście, e, parafrazując nieco e, cytaty e, stosowane w poprzednim wykładzie, należy oddać Bogu co boskie, cesarzowi co cesarskie. Ja nie chcę wchodzić w buty onkologa klinicznego, ale w moim głębokim przekonaniu urolog jest uroonkologiem i większość z nowoczesnych terapii, być może również w jakimś zakresie koordynacja terapii tripletowej, powinna leżeć w zasięgu stosowania przez urologa, co zresztą ma swoją wykładnię w programie terapeutycznym B pięćdziesiąt sześć.